Jak można zacząć mówić o Monday Night Raw, które zakończyło się w sposób, jaki się skończyło? Wielki szok, niedowierzanie i po prostu brak racjonalnego wyjaśnienia tego, co tam się właśnie wydarzyło. Pierwsza tygodniówka po Crown Jewel dobra nie była, powiedzmy sobie otwarcie. Dostaliśmy trochę dobrego wrestlingu, zgadza się, jednak również kilka walk bez podbudowy trwające 2 minuty również nie zabrakło. Przeciągające się storyline pod Wargames nie są złe ani trochę, jednak ludzie tęsknią za czymś po prostu nowym. I patrząc na to, jak to się wszystko rozwija przez następne 3-4 tygodnie, czegoś nowego nie dostaniemy. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, oto plusy i minusy WWE Raw z 7 listopada. A po więcej plusów i minusów serdecznie was zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dziękuję wam bardzo. Plus segment otwierający. Jednym segmentem New Day przypomniało wszystkim, dlaczego są tak lubiani i dlaczego pomimo ostatnio niezbyt dobrych czasów dla nich nadal są jednym z najlepszych tag teamów w historii WWE. Tym jednym segmentem New Day i Usos przypomnieli, że ich rywalizacja zawsze była, zawsze będzie po prostu przyjemna dla oka. Szacunek pomiędzy nimi, jednak również wieczna rywalizacja to coś, co dało nam w ostatnich latach wiele dobrych pojedynków tag teamowych. Tutaj oczywiście można się przyczepić, że New Day drużyna ze SmackDown pojawiła się na Raw, jednak ich walka w piątek jest tak wielka, że kompletnie nie dziwię się szczerze. Fajnie było zobaczyć ten ogień pomiędzy nimi ponownie, szkoda, że brakuje tutaj Big E. Plus Six-Man Tag Team Match. Typowa walka, gdzie trzeba podbudować coś, co zobaczymy na następnym show. Dodatek w postaci tutaj Solo Sikoa i Riddla był bardzo dobrym pomysłem, ponieważ jeden wprowadził mocną powagę, a drugi, <laughs> well, to Riddle, czyż nie? Całość trwała zaskakująco długo, bo aż 20 minut, jednak trzeba przyznać, że oglądało się to wszystko naprawdę przyjemnie. Drużynowe akcje ze strony New Day, tak samo jak i Usos, a to wszystko buduje to, co wydarzy się już w piątek, a tam może być naprawdę ciekawie. Końcówka to również niezły clusterfuck, gdzie to wszyscy brali udział, a samo zakończenie idealne, ponieważ nie wpływa na nikogo, kto na SmackDown zawalczy o tytuły. Solo wykańcza i przypina Riddla to najlepsze zakończenie tej walki, jakie mogło być, więc tutaj przyczepić się naprawdę nie ma do czego. Świetna podbudowa, świetna walka, idealny początek Monday Night Raw. Minus Corbin kontra Cedric Alexander. Mam pewną teorię na temat tego, dlaczego zobaczyliśmy Cedrica na tej gali, ale o tym trochę później. Teraz, tak, pchamy dalej Corbina jako boga wrestlingu i prawda jest taka, że nikt tego nie kupi. Nie wczoraj, nie dziś, nigdy. Walka, jeśli tak to będziemy nazywać, wielce do zapomnienia, ponieważ nie było w niej ani jednej osoby, na której publiczności zależy, więc i sama wartość nie jest tutaj wielka. Corbin mógł naprawdę wrócić do jakiejkolwiek swojej starej postaci, byłoby o wiele, o wiele lepiej. Plus powrót Mia Yim. No i wreszcie nastał czas na to, aby przekonać się, kim jest tajemnicza kobieta po stronie DOC i jest nią Mia Yim, tak jak się jej spodziewaliśmy. Dostajemy krótki segment z przerwanym Open Challenge'em Rollinsa i prawdopodobnie podbudowy do Wargames pomiędzy Judgment Day i DOC.
Szkoda, że to się ciągnie w ten sam sposób, tylko że teraz mamy Yim po stronie Stylesa. Jednak ciekawi mnie to, jak to zostanie rozegrane właśnie pod względem walki w klatce. Kobiety również tam będą, czy jak? Osobiście uważam, że Mia Yim sprawdzi się w tym storyline, jednak wcześniejsze teasowanie Charlotte przed AJ Stylesa tutaj nie pomogło. Zobaczymy, mamy 3 tygodnie do Survivor Series, więc mamy czas, aby tutaj jeszcze namieszać. I ostatecznie pytanie powstaje, czy to rzeczywiście będzie Wargames match, czy jednak nie. Plusy minus Otis kontra Elias. Zacznę od tego, że na plus jest tutaj pozycja Otisa i Gable'a, którzy non-stop udowadniają, że są po prostu świetnymi workerami i to się może podobać. Jednak teraz minus, mianowicie pozycja tutaj Eliasa. Sama długość walki i po prostu nijakie zakończenie. Otis dostaje lekkiej pomocy ze strony swojego tag team partnera i wygrywa po World's Strongest Slamie. I to wszystko? W sensie, o co tutaj chodziło? Dlaczego Elias ma taką pozycję i jak to ma się wszystko rozwijać? Mocno mieszane uczucia i mocno niepokoi tutaj niestety, ale pozycja Eliasa. Minus same old shit. Kto by się spodziewał, że Bianca, Asuka, Alexa i Damage Control dalej będą prowadzić tę samą rywalizację? Tak samo jak w przypadku OC i Judgment Day, tutaj wszystko idzie pod Wargames, które zresztą Bianca oficjalnie zaproponowała i powiem wprost, to jest zrozumiałe. Nikki Cross również jest po stronie Damage Control, co nie dziwi raczej nikogo, a tylko dodaje tego ekstremalnego smaczku do potencjalnej walki w klatce. Przynajmniej teraz już wiemy, kto ze szczytu tej klatki skoczy. Teraz tylko inne pytanie, ponieważ według reklamy mamy 5 na 5 i wygląda na to, że brakuje tutaj kilku osób po obu stronach. Ponownie mamy 3 tygodnie, jest czas się rozkręcić, ale błagam WWE, zmieńmy już te storyliny. Błagam. Przyciąganie tego wszystkiego pod Wargames ma sens, oczywiście, no bo to Wargames, czyż nie? Jednak oglądanie tego samego programu z udziałem tych samych kobiet od SummerSlam już naprawdę boli. Minus Theory kontra Benjamin. Kolejna dziś walka, która trwała dosłownie chwilę i powstała dlatego, że ktoś coś tam na kogoś powiedział gdzieś tam. Ale cofnę się tutaj do Cedrica również, ponieważ uważam, że on i Benjamin zostali wprowadzeni ponownie na tym Raw dlatego, że WWE szykuje się pod powrót Hurt Business. Lashley w wywiadzie podczas Crown Jewel Weekend powiedział, że non-stop naciska na WWE, aby stajnia wróciła i kto wie, czy właśnie nie jesteśmy tego świadkami. Co do walki, to Shelton wtapia bez większego zaskoczenia, a co do Theory'ego, można byłoby powiedzieć, że odbudowuje się jako posiadacz walizki, czyż nie? Prawda? Ale w sensie... Oh God. Plus Miz kontra Gargano. Można powiedzieć, że historia jest pchana do przodu i mamy kolejne ciekawe rzeczy wyciągane ze storyline'u. Zobaczymy, jak to się odbije na Mizie, bo pchają to, jakby jego kariera miała się posypać, więc zobaczymy, zobaczymy. A co do walki, możemy chyba też powiedzieć, że była to jedna z lepszych walk Miza w ostatnim czasie, czyż nie? Nie dość, że panowie dostali ponad 15 minut, co na walki Miza jest niezwykle dziwne, to jeszcze sam wrestling z obu stron był naprawdę okej. Miz pokazuje, że z odpowiednim partnerem dobrze zatańczy, a Gargano idealnie połączył swój styl walki z NXT do bezpiecznego prowadzenia starcia Miza. Końcówka walki, no cóż, również idealnie pasuje do całej rywalizacji, gdzie Miz udaje pojawienie się Dextera i wykorzystuje nieuwagę sędziego i wygrywa starcie. Jednak oczywiście do pojawienia się Dextera musiało dojść i ten z pomocą krzesła wyłącza Miza. Dobra walka, historia idzie do przodu, więcej czego tutaj oczekiwać.
Plus i minus zakopanie tytułu 24/7. Nikki Cross kontra Dana Brooke skończyła się tak, jak i miało, czyli squashem ze strony Nikki. Jednak najważniejsze wydarzyło się po walce, gdzie to Nikki wyrzuciła do kosza to złoto i wydaje się, że Triple H dopiął swego i pozbył się najbardziej bezsensownego tytułu w WWE. Szkoda tych wszystkich gwiazd pokroju Dany Brooke, którzy już nie dostaną swoich 2 minut czas od czasu, ale chyba dla dobra całego show jest to naprawdę plus. A zresztą, to nie jest jedyna rzecz, którą Triple H wyrzucił dzisiaj do kosza. Minus zakopanie walizki Money in the Bank. Wiecie co? Naprawdę uważam, że to największy błąd Triple H od czasu przyjęcia władzy w WWE. Austin Theory jako podopieczny Vince'a wyglądał dobrze. Czuć było, że ma spory star power i ma naturalny heat od publiczności. Czuć było, że przy odpowiednim nacisku można zrobić z niego dobrze wyglądający diament. Jednak nie, Triple H zakopuje totalnie Theory'ego, ponieważ nie jest on jego produktem. Jednak powiedzmy sobie inną rzecz, jak idiotycznym pomysłem była tutaj inkasacja walizki. Theory teasuje inkasację na tytuł WWE Universal kilkukrotnie. Nawet pojawił się na NXT, aby dać do zrozumienia, że nikt, ale to nikt z mistrzów nie jest bezpieczny. Jednak teraz wychodzi i inkasuje walizkę Money in the Bank na nikim innym jak na Rollinsie, który znajduje się w posiadaniu tytułu United States, tytułu, który jeszcze niedawno posiadał Theory. Jaki to kurwa ma sens? Dlaczego walizka została tak mocno zakopana? Dlaczego oni tak zniszczyli tutaj postać Theory'ego? Jeszcze wczoraj na streamie mówiliśmy o tym, że Theory i walizka to dobre połączenie i można z tego zrobić naprawdę coś fajnego. Jednak nie, Theory traci walizkę i patrząc na to, jak jest bukowany za panowanie Triple H'a, nic dobrego mu się nie wróży. Totalny bullshit zakończenie i wielka szkoda zawodnika, który mógł dzięki walizce osiągnąć naprawdę wiele. Jednak nie, obecnie tytuł 24/7 w pierdolonym koszu znaczy więcej niż Theory i walizka, a szkoda, ponieważ to kawał dobrego zawodnika z potencjałem na wielką gwiazdę. Fuck you, Triple H. Podsumowując, o, muszę ochłonąć. Ostatni odcinek Raw to jeden wielki clusterfuck. Dostaliśmy trochę dobrego wrestlingu, trochę dobrego segmentu, tego odebrać się nie da, jednak z drugiej strony też dostaliśmy kilka walk trwających po 2 minuty bez znaczenia jakiegokolwiek. Ciąg dalszy rywalizacji OC, Judgment Day, jak i Damage Control i reszty kobiet, pomimo naturalnego rozwoju, również nie pomaga samemu show. No i to zakończenie, nie będę się już rozpędzał, jest jednym z największych błędów WWE w tym roku. Moja osobista ocena tego show to 6 na 10. Dostaliśmy trochę dobrego wrestlingu, dostaliśmy trochę dobrych segmentów, jednak kilka naprawdę durnych decyzji niszczy wszystko, co pozytywne. A wy jak oceniacie ostatni odcinek Monday Night Raw w skali od 1 do 10? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Jestem ciekaw waszej opinii na temat tego show. Serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym nasz kanał za dalszą pomoc w rozwijaniu tego projektu. Jestem wam naprawdę, naprawdę wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.